Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku trzynastki. W dzisiejszym odcinku szukamy szaletu. Szalet publiczny płatny, chyba jak powiedziałem w poprzednim, zobaczymy, gdzie on jest. Dzisiaj natomiast chciałbym Wam poruszyć dosyć ciekawą kwestię, którą ostatnio słyszałem. Niejaki Jim Ryan, szef europejskiego oddziału Sony, skrytykował ogólnie, znaczy skrytykował Xboxa za to, że wprowadzili wsteczną kompatybilność i że zapowiedział, że na Sony po prostu tej wstecznej kompatybilności nigdy nie będzie.
We'll hide the chopper. Notify us as soon as you see the
I wyszedł z założenia, czy też powiedział, że gracze nie chcą grać w stare gry. Okej, jestem w stanie to zrozumieć, tylko jest to stwierdzenie, które Sony tak naprawdę powinno się zastanowić, zanim gadadzą, gadają takie bzdury. Już nawet nie chodzi mi o to, że gracze lubią grać w stare gry, ale Sony samo wali cały czas jakimiś remasterami, odgrzewanymi kotletami na lewo i prawo, a z drugiej strony ma czelność mówić, że gracze nie chcą grać w stare gry? No to zaraz, to coś tu nie gra, tak? To po co w ogóle te wszystkie remastery, e, reedycje, jakieś w ogóle inne gry, które, nie wiem, Shadow of the Colossus na tym E trzy zapowiedzieli. To też jest stara gra, więc coś tu nie gra. Powiem wam, że jak tak czytam, to, to czasami mi się wydaje, że oni czasami gadają, po prostu nie przemyślą tego, co oni w ogóle gadają i wychodzą takie kwiatki, tak?
You see a woman who freaks out when she sees you, just grab her.
Gracze nie chcą grać w stare gry. Z punktu widzenia korporacji, jaką jest Sony, gracze nie powinni grać w stare gry. No bo jeżeli grasz w stare gry, to nie kupujesz nowych, bądź nie wydajesz tyle pieniędzy na nowe gry, co wydajesz na stare, a za stare gry Sony nie dostaje ani grosza, bo zazwyczaj kupujesz je z drugiej ręki. No to rozumiem to, tak? Jestem w stanie to pojąć, że z punktu widzenia korporacji no nie jest to dobry deal. Ale gracze lubią grać w stare gry. Ja lubię grać w stare gry. E, wiecie, aktualnie najczęściej odpalaną u mnie konsolą w domu w tym momencie jest PlayStation dwa.
Then you can do better.
Czy tam nawet te gry z emulatorków, ale cały czas PlayStation dwa. Więc proponowałbym czasami się zastanowić. Ten Jim Ryan to też jest po prostu taki trochę, nie wiem, nie wiem skąd on wziął te, te swoje historie, ale naraził się, myślę, wielu graczom Bo myślę, że wiecie, znaczy to też jest ciekawe, na czym on rozumie stara gra. Czy na przykład Second Son już jest starą grą? Prawdopodobnie tak, bo gra na tej grze już Sony nie zarabia, tak? Bo już możesz ją kupić z drugiej ręki za grosze. Czy Uncharted cztery jest starą grą? No prawdopodobnie też, bo też już na niej nie zarabia. O, jaki zmarzlak. Bo już możesz ją kupić sobie za Allegro używkę za połowę ceny, czy tam za nawet więcej, nie wiem ile teraz chodzą używki.
Drops you a little further than we planned. Don't worry, just find the waterfall. The cabin's on the other side of the river.
Także no, stwierdzenie, że tylko powinniśmy grać w nowe gry, a aktualnie nowa gra oznacza to, że gra ma około dwóch tygodni od czasu premiery, bo po tych dwóch tygodniach już ta gra jest stara, więc po dwóch tygodniach już powinieneś kupować nową grę. Co łatwo oczywiście przekalkulować, że w przeciągu miesiąca powinieneś wydawać tysiąc gry na, tysiąc złotych na gry i grać tylko w nowe gry. No powiem wam, że dziwię się. Znaczy, wiecie co, bo to jest troszkę też tak, że większość graczy uważa, że korporacje typu Sony, no pewnie Microsoft też, tak? Sony, Microsoft, Nintendo są takie super dla graczy i one dla graczy tyle robią. Korporacja jedynym celem jest zarabianie pieniędzy na tobie, więc dla nich nie liczy się to, czy zrobią ci coś fajnego, czy zrobią... Na pewno nie pójdą ci na rękę, jeżeli nie, będzie, nie będą mieli w tym jakiegoś interesu. I to się odnosi nie tylko do Sony, które parę lat temu, gdy była premiera PlayStation cztery, zapowiedziała, że konsole, że gry nie będą przypisane do konsoli, tylko że będzie można je wypożyczać. To nie jest to, że oni zrobili, poszli wam na rękę i że w ogóle fajnie, fajne Sony, tak? Oni mieli w tym po prostu interes i tyle. I,
Welcome to Kansas, Dorothy.
i, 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 i tak, no. A wiecie, stwierdzanie, że to jest trochę tak, wiecie, no korporacja was jako szarego odbiorcę końcowego ma totalnie w dupie. Oni wami, wami się w ogóle nie liczą, nie? To, to jest, jesteście na samym końcu łańcucha pokarmowego, tak zresztą jak ja i ee, oni chcą wam sprzedać produkt, najlepiej w jak najwyższej cenie i jak najwięcej. Dlatego no, dostajesz takie właśnie kwiatki, które ci się wydaje, że korporacja jest fajna, że w ogóle, że jest taka do ludzi, a potem pojawiają się takie właśnie postacie jak Jim Raynor, który stwierdza, że no, gracze nie powinni grać w stare gry i najlepiej, żeby w ogóle nie grali w stare gry, tylko w gry nowe. <laughs> Absurd, tak? A równocześnie wydają ileś tam w roku remasterów. Także przecząc tak naprawdę sami sobie. No.
Ciekawostka, ciekawostka, muszę przyznać. Myślę, że za, znaczy właściwie nie myślę, że ten gość, pamiętacie, była taka głośna kwestia, który, dla gościa, który powiedział, że e, dla graczy, którzy chcą, coś takiego było z Xboxem, że dla tych, którzy coś tam tego, to jest Xbox trzysta sześćdziesiąt i za takie słowa, nie pamiętam dokładnie jak to, jak to szło, ale to też była taka dosyć spora chryja, za te słowa kolesia po prostu wywalili.
Get Kim out through the back of the camp. We'll land somewhere nearby.
Ale jakoś mi się nie wydaje, żeby Jim Raynor, szef europejskiego oddziału PlayStation, został wywalony za takie słowa, które są, no powiedzmy sobie szczerze, mocno kontrowersyjne, tak? Oczywiście nie każdy gra w stare gry, to jest normalne.
Don't move.
Wow, lachon.
My God, you're alive!
Ale i lachon.
Kim, the girl in the photo.
Lachon, lachon.
The surgeon did an outstanding job.
Okej, mamy jakąś cutscenkę. <clears throat>
He's coming to. Increase the dose of sufentanil.
Shall I start the tattoo?
Go ahead.
How do you feel, son? This is the widow of Steve Rowland, the man whose identity you've taken.
Steve was number thirteen. I was seventeen. The leaders of the conspiracy had my husband killed by the mongoose. But Steve managed to drag himself back here before dying. One day, I'll know the faces of those who betrayed him.
I want 'em all to burn. You hear me? Even number one. And I want to find the bastard who put the hit on my friend Sheridan. And why.
Historia się zagęszcza.
When they see Steve's ghost, they'll slip up.
They might also figure out you betrayed them, Kim.
I keep a weapon hidden in here, just in case.
Gdzie? No.
Hey, can you hear me? Listen, I've identified three members of the conspiracy.
Uuu, jaka laseczka!
They're headed for the Spads camp to attend a secret meeting. You have to be there too. My part of the mission is finished. Now it's your turn. What the?
Cover me!
I found it! Over here!
Co ona powiedziała? Pokryj mnie. <laughs> Nice. Okej. Chciałem się dozbroić. Także wracając do tych starych gier, często jest tak, że nie grasz w te stare gry dlatego, że musisz, ale po prostu dlatego, że chcesz, że czujesz jakąś do niej, nie wiem, ogromną sentyment, tak jak ja, no czuję sentyment do wielu gier i lubię do nich wracać, tak? Niekoniecznie nowy tytuł da mi to, co dawał mi stary tytuł, nawet na PlayStation dwa, czy tam nawet starszy jakiś na PlayStation jeden, czy, czy nawet na P C ta, także lubię wracać do starych gier. Oczywiście dużo gram na konsoli PlayStation cztery, po części jest to wynikiem mojej pracy, tak, na której po prostu gram dużo, żeby robić recenzje czy tam jakieś materiały, ale też nie jest to tak, że zmuszam się do grania na starych konsolach, po prostu je też lubię, no, to jest chyba oczywiste i myślę, że wielu z Was może a, podobnie potwierdzić to, tak, że wow, no zaraz zginę, no. Już nie mam w ogóle amunicji. Okej. Ależ po prostu helikopter strzela przez ściany, no fantastycznie. No fantastycznie. O, Harry Potter, no. Powrót Harry'ego Pottera pięć. Dobra, no muszę chyba jakoś tutaj... Tutaj udało mi się helikopter strącić. <laughs> Nie mam już amunicji. O, jest jakiś Uzi. Co to? Bo nie, kurde, nie przeczytałem, co ona tam pisała. Co ona tam mówiła. Nie wiem za bardzo, gdzie mam iść, no. Oj, shit. Tu? Do lasu? Chyba tak. Oho, R P G. Ale moja mama K czterdzieści siedem, także R P G mi nie straszne. Wow. Cały budynek w drzazgi, mówicie. Czy już tutaj wszystkich pozabijałem? Nie, jeszcze tu jakiś koleś został. Okej. Dostojny łoś. O, otworzyli. Ciach. Czy mi się wydawało, czy miało śnieżone buty? Ale detal, ale detal fajny.
No tutaj jest trochę więcej strzelania i trochę tak ta energia schodzi szybciej z tego co widzę. Ogólnie taki poziom, niby poziom zimowy, ale ma taki klimacik, jakaś taka jest, e, taka jakby mgiełka lekko, fajnie, fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Okej. Ło, nie pamiętam tego zupełnie. Ło.
Don't kill him.
No mamy nareszcie mangustę.
I had something else in mind.
When night takes hold of my soul, Doctor, the voices tell me that pain is just inflammation.
Orderly requested in Ward C.
Okej, jesteśmy w więzieniu. Ostatni poziom.
Now that I'm cured, Doctor, may I reintegrate my unit?
No, ziomuś. Musimy się stąd wydostać raz, dwa, pięć.
Pinhead, Pinhead, McCall is a pinhead.
Okej, jakiś świrus.
Yes, sir, Colonel!
Panie świrusie. Okej. No.
Has our new patient recovered his wits?
Policjanci z początku gry postanowili się pojawić jeszcze raz.
So, my friend, I hear you suffer from amnesia.
Doktor Rumak. Doktorze Rumak.
Yes, sir, Colonel! Shut up!
Relax. Plain Rock is blessed with an excellent neurology center.
Otwieraj.
Has he spoken?
O, jest mangusta.
Patience, he only just came to.
Łysy pajac.
Number one wants the names of his accomplices. That number seventeen imposter may not be the only one who's infiltrated the group. Examine his chest as well. Tell me if you find traces of the three bullets I put in him. I'm starting to doubt this man's identity.
Mhm.
I'll take care of it right away.
Historia się zagęszcza.
Hose him down and bring him to me.
No dobra. Tap, tap, tap. Okej.
No sudden moves, friend.
Okej.
Hmm. Może się uda gdzieś tutaj wydostać. Szukamy. Z tyłu koleś z pałą maszeruje.
Down the stairs.
Okej, idę, idę.
Doctor Michael to room eleven.
Oho.
Who's this? You were supposed to bring me the soldier.
Doctor Johansson.
Jaki grubasek.
Derek and Jerry will be disappointed.
What's wrong with him?
Okay.
Oh, you lucky dog. Got the whole bathroom all to yourself.
Dobra, otwieraj. Otwieraj. Dobra, to musimy się stąd wydostać. Jakoś. Szybko trzeba zobaczyć, co my tu mamy. Tu nic nie mamy. Jakiś koleś leży.
Did you see that, Derek?
Okej.
Mmm, looks like there's a new kid.
Okay. Kurde, zniszczyłem butelkę. Oj, to może mnie kosztować bardzo dużo.
Here, boy. Here, boy.
Ciach. Dobra, muszę teraz <laughs> uciekać. Czy znajdę jeszcze coś, żeby tego gościa... A, mam piąchy, dobra. Dobra, mamy go. Mamy go. Za karę, ziom, za karę. Za karę powinien cię włożyć do pralki, ale pralki się nie otwierają, więc do umywalki. Nie można, szkoda. W innych grach by się dało.
Hey, guys, quit messing around.
Dobra, gdzieś tu powinny być drzwi, które otworzę tym kluczykiem. Okej. Mamy szczotki, mamy butelki.
Let's go.
Dobra.
Johansson's waiting for us.
Tu gdzieś jakiś kolo powinien być, którego spacyfikuję zaraz. Albo i nie. Wydaje mi się, że powinienem tutaj jakoś na górę się dostać. Chyba tu, po tych pudłach. Okej. Chyba tak. Flaszeczkę sobie zostawię jako typowy menel z Łodzi. Może jest podatna na spieniężenie. Okej. O, tu jest jakaś broń. Dobrze było się tam dostać. Ciachu, ciachu. Dobra, tylko żeby nie spaść teraz, bezsensownie. Okej. Rachu, ciachu. O! A flaszeczkę jeszcze zostawię. Może jeszcze tam coś się da z niej wypić. Wycisnąć ostatnie soki.
I...
Can I recall my name?
Okej, mamy pierwszego Zambrudera. Ło! Naskoczyłem mu na głowę, ale to było dobre. Ale to było dobre. Okej. Mam jeszcze te noże. Dostawca noży z Gierłoży. Ciach. O, dostali w gardło. Proszę, jakie dwa headshoty. Jeden w, w oczko. O, drugi troszkę poniżej, ale też prawie w oczko. To było to. Ale to było dobre. No dobra, chcemy się stąd teraz szybko wydostać. Ciach. Wszędzie będę musiał klucz używać. Ej. To będzie trochę nudne. Okej, tu mamy gościa jakiegoś. Czy ja się wróciłem teraz? A to jest, co to jest? C-Block? C-Block. Okej. C-Block. Był taki zespół kiedyś, który się nazywał C-Block. Pamiętam go doskonale. Nie strzelaj do mnie, dziadu. No trochę te obrazki mi zasłoniły wszystko w ogóle. <laughs> Cały obraz. Trochę bzdura. No grubasie. Dobra, nie mam, tu nie mam niestety. A mam już klucz. Dobra. Tu jeszcze mam jakiegoś koleżkę. Okej. Spokojnie. Ołowiu starczy dla wszystkich. Okej. Ucieczka po prostu jak w Prison Breaku. Szaleństwo. O, tego szukałem, tego szukałem. Amunicja. Karabin snajperski, ok. W więzieniu w, w, w bloku F, gdzie jedzą więźniowie, jest, gdzie jest karabin snajperski. To bardzo mądre w ogóle posunięcie. Brawo, brawo. Brawo naczelnik. Nasz ziom.
Mm.
I'm a software engineer.
Dobra, tu może ktoś nas atakować. Albo i nie. Zobaczymy.
Isn't up by Tuesday. We'll never upgrade from one five oh one to one five oh two, you hear?
Okej, nikogo nie było.
Never!
Oho. Przyda się karabin snajperski. No wystaw, wystaw łepek. Pięknie. Pięknie. Brawo. Brawo. A ty gdzie biegniesz, grubasku? Muahahaha. Ależ jestem killer. Dobra. Nie wiem teraz za bardzo, gdzie mam iść. Znaczy, mam tu pewne miejsca, gdzie jeszcze niezbadane, tylko nie wiem, co mam tutaj zrobić. O, o ty, o ty dziadu. Tu jest krzesło elektryczne i trumna.
Thanks you for your patronage and wishes you a very fine day.
Najsik.
Thank you, Miss Jameson.
O, proszę.
Please come back.
Zielona mila.
Why won't you talk to me, Miss Jameson?
Czy tutaj czerwona mila?
It's not that bad. Come on. Put your head back on. I have a brand new line of
Spoko. Chyba dobrze idę, bo w sumie cofnęło, znaczy cały czas się otwiera coś nowego, więc chyba... Wow, jakiś więzień, to Michael Scofield tutaj. Nie spodziewałem się, Michaelu, ciebie. Okej. Okay. Yy... Hmm. Dobra, chyba tutaj. No. Huh, było po prostu fajnie. Wycieczka w więzieniu. No dobra, w następnym odcinku będziemy próbować wydostać się z, ze szpitala i nie możemy zabić nikogo. Nie możemy zabić medycznego staffu. <laughs> Dziękuję, że byliście ze mną przy kolejnym odcinku. Koniec taniec zakończonego poziomu. I cóż, zapraszam na kolejny odcinek. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.